Witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie yy, duża paczka z Irlandii. Nie oszukuję, zobaczcie. Znaczek pokazuje Irlandię. Powiem wam parę detali, ponieważ ja poznałem takiego gościa, takiego faceta przez G G, e, który jest Polakiem, ale mieszka w Irlandii, mieszka za granicą już trochę lat. E, powiem wam tyle, że on podobnie jak ja zbiera e, gry i konsole. E, tyle, że jest bardziej za Nintendo, ale spoko. Oczywiście do Nintendo fanów nic nie mam. Zgrzałem się dzisiaj, patrzę, jakaś przesyłka, która by się nie mieściła w skrzynce oddawczej. Ja myślę sobie, co to jest? Co tu jakaś, nie wiem, konsola? Czy może ciężarówka do mnie wjechała na chatę? Nie, normalnie patrzę, a tu... I z tego powodu się spociłem i muszę wziąć parę y, tabletek, y, tik, y, kurde, tabletek. Nie wiem. Trochę tik-taków. Trzy? No, trzy. Trzy. Myślałem, że wziąłem dwie. Już trochę zyskałem tych kalorii. Ale znowu patrzę na tą paczkę i schudłem o pięć gram. Słuchajcie, nie mogę czekać, bo ja nie wiem, co to kompletnie jest. Ja się domyślam, co to może być. Ale wiecie co? Coś mi się zdaje, że coś tu jest. Coś prześwituje. Dobra. Kompletnie nie wiem, co to jest. Otwieramy. Może to będzie prawdopodobnie jeden z najlepszych unboxingów w tym roku. Co to jest? Ja, ja kurde nie wiem, co to jest. O, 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 o. Hmm? Co to jest? Bez kitu. Co to, to, to? To naprawdę do mnie przybyło. Bez kitu do mnie przybyło. Dobra, słuchajcie.
Dobra, nie będę robił tajemnicy. Dostałem po pierwsze taką ulotkę, to jest GameStop. Facet, w którym zdobył parę dla mnie gier. Oczywiście powiem szczerze, takich, których szczerze e, nie było na mojej liście życzeń, ale w razie czego e, jak napiszesz do mnie Tomaszu, bo tak ma na imię, e, tak masz na imię, to napisz mi, dlaczego takie gry wysłałeś, a nie inne, jeżeli ja chciałem trochę co innego. Ale nie, nie gardzę, tylko po prostu ciekawi mnie, e, czemuś wysłał inne gry, a oczekiwałem co innego. Dobra, spoko, nie czepiam się. Więc tu tak wygląda i to jest takie coś. Słuchajcie, ja nie wierzę. Dostałem aż cztery gry. Cztery. Poważnie, nie kłamię. Patrzcie. Oficjalna gazeta Nintendo, która prawdopodobnie już nie jest wydawana. Chyba, tak mi się zdaje. Wydanie z lipca. Ile? sześć sześćdziesiąt trzy euro. O ja. Drogo. Razy cztery z dwadzieścia złotych kosztuje gazeta. Grubo, nie? Ciekawy jestem, dlaczego dostałem tą gazetę. Widać, że tu trochę retro będzie. Zdziwiłem się, że dostałem w ogóle... O, jakiś plakat. Ej, plakat jest normalnie. W dupę to. Wow. Patrzcie na to, ale fajne, nie? I tu jeszcze z drugiej strony jest. Cholera, pytam się, co to jest? Bez jaj. Wiecie co? Jutro będę miał co przynieść do szkoły. Zagraniczna gazeta. Powiem wam, że to nie jest widziane tak często w Polsce. Jedźcie chociaż do Niemiec, to tam sobie kupicie, ale tu to jest normalnie Anglia, bez kitu. Nic nie mówię. Dobra. Zaraz. Wiesz co, drogi Tomaszu, ja ci powiem tak. Skąd wiedziałeś, że ja chcę Homefronta? Ja chciałem oficjalnie w tą grę zagrać. Właśnie interesuje mnie ogólnie temat Korei Północnej i nie wiem, skąd na to wpadłeś, żeby mi kupić taką grę. Żeby mi załatwić. Bez kitu. Ja dostałem tą paczkę za darmo. Dlaczego? Z prostego powodu. Prawdopodobnie dlatego, że Tomaszowi spodobał się mój kanał i I to jest taka nagroda za moje tutaj występowanie na YouTubie i, i, i moje tutaj, nie wiem jak to nazwać. Dzisiaj nie myślę logicznie. Więc to jest gra na Xboxa trzysta sześćdziesiąt Homefront. Nie wiedziałem, że ja dzisiaj dostanę coś. Nie informowałeś mnie w ogóle, Tomaszu, Tomku. Dobra, kij z tym. To jest nieważne. Którego roku jest gra? dwa tysiące dziesiąty? Tak, dziesięć. Dzięki. Jak też coś będę miał fajnego, to ci też coś wyślę. Słuchajcie, ja nie wierzę, że mam tą grę. Sprawdzę zawartość. Wszystko się zgadza. Zobaczmy tutaj kart. Działa. Znaczy działa, skąd mam wiedzieć? Jest. Słuchajcie, mam pierwszą grę w pudełku na Nintendo D S a. Jest to Super Mario sześćdziesiąt cztery D S. Ciekawym jest, że ja mam tą grę na Nintendo sześćdziesiąt cztery. A to tu jest Mario Kart. Yy, Mario Kart, Mario sześćdziesiąt cztery. Mam dwie wersje tej samej gry. Jaja, co? Tylko że tu jest chyba więcej gwiazdek, tak mi się wydaje. Fajnie. Muszę mieć tylko D S a. Ta gra jest z dwa tysiące piątego. A, taki odgrzewany kotlecik, remaster. Heh, skąd my to znamy, no nie? Remastery to one rządzą tutaj. Dobra. Dostałem kolejną grę. Gry. Dwie. Których... Czy chciałem? Nie wiem. W każdym bądź razie są to gry dosyć może i ciekawe i trochę lekko nie w mojej tematyce. Po pierwsze, będzie to na Nintendo Wii Mortal Kombat Armageddon. Hmm. Hmm. Szczerze nie wiem, czemu ta gra, naprawdę nie mam pojęcia. Jakoś tak za Mortalem nie przepadam, bo nie wiem.
Słuchajcie, nie wiem co zrobić, po prostu ja dostałem Sonka i pff, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ziomek, nie wiem. Szczerze to oczekiwałem coś na Mega Drive'a, ale patrzę, dostałem tutaj coś na najnowsze systemy. No ale cóż, Pronet? Nie wiem. I druga gra, której w zasadzie nie wiem, czy naprawdę chciałem, bo to są dosyć naprawdę przypadkowe tytuły. Owszem, Homefront przypadkowo chciałem, tylko bez wersji angielskiej, ale trudno. Angielski umiem. Ale dostałem, jak to się nazywa? The House of the Dead dwa i trzy Return. Hmm. Od Segi. Nie wiem, co to tutaj robi. Poważnie, nie mam pojęcia. Zobaczmy stan płyty. Zarysowana, ale może pójdzie. Nie, nie wiem, czy w ogóle... Nie wiem. Pogram sobie tak ostro, bo na razie nie mam czasu. Mhm. Reklamy są fajne. Później wam kiedyś pokażę. E, a ten Mortal Kombat jak wygląda? Ha, ha, ha. Nie. To znaczy powiem tak. Ja może yy, nie, nie jestem takim człowiekiem, który yy, nie wiem, nie czuję zadowolenia. Czuję zadowolenie, czuję nawet zdziwienie, bo ja niektórych gier, no szczerze powiedziawszy, yy, no nie chciałem, ale jak już mi załatwiłeś. Kto wie? Kto wie, może będzie to fajne. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem co o tym sądzić po prostu. Ja myślałem, że zostałem, zostałem kurna Dreamcasta, bo yy, on w takim yy, rozmiarze w środku paczki mi się wydawało, że tam właśnie jakaś konsola jest, czy co? A tu nie, patrzę jakieś, jakieś gry, tylko nie wiedziałem do końca jakie. Myślałem, że na Mega Drive'a coś będzie, a tu jednak. Słuchajcie, nie, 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 nie. Hmm. Cóż powiedzieć? Nie mam słów. Naprawdę nie mam słów. Może nie tyle co ze zdziwienia, ale z faktu, że no... Hmm. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie za zombie nie przepadam, muszę wam powiedzieć szczerze. Jakoś mnie tam tematyka nie widzi się jakoś tak fajnie. Dead Rising jeden jeszcze jest ok, ale tak reszta nie za bardzo. No ale z tym to mnie faktycznie, ziomek, zaskoczyłeś naprawdę, więc już tą grę przy was muszę tutaj włożyć, bo mam jeszcze trochę miejsca na, na Xboxa. Zobaczcie, jak to wygląda.
W ogóle pokażę wam najpierw te gry z bliska, żeby było wiadomo, jest to Homefront tutaj z małym tutaj yy, jakimś naklejkiem. dziewięć na dziesięć oceniło, yy, oceniła re, redakcja Z O. I powiem szczerze, naprawdę tą grę chciałem. Byłem zainteresowany, jak to tam się potoczy tutaj w tej Korei Północnej, jak my tam będziemy tutaj robić. Jest niewiele gier o tematyce właśnie w Korei Północnej. Jest jeszcze Mercenaries Playground of coś tam, już nie pamiętam tytułu, na P S dwa i Xboxa. No i właśnie jest jeszcze Homefront właśnie. Czy tam jeszcze jedna gra z serii Mercenaries? Nie wiem, nie pamiętam. Więc wiecie co? Nawet nie pamiętam, jaki był stan płytki. O, tak wygląda mniej więcej. Yy... Nie, płytka jest ok, powinno być. Tak więc mam rasowego F P S a. Miałem kiedyś Wolfensteina, ale kumpel mi nie oddał i w sumie nawet nie żałuję, bo ten Wolfenstein dwa tysiące dziewięć jest taki trochę średnia, średniawy. Więc jeszcze jedno miejsce na grę i będzie praktycznie koniec, bo już półka mi się praktycznie zamyka. Słuchajcie, co tu jeszcze? Super Mario sześćdziesiąt cztery D S, no bardzo ciekawe, naprawdę. Spodziewałem się troszeczkę innych gier, ale niech ci będzie, Tomaszu drogi. Bez instrukcji. Troszkę słabiutko, no ale dobra. Nie będę narzekał. Ja w ogóle nie narzekam, nie? Tylko po prostu niektóre gry są, powiem szczerze, nie... Yy, jakby to nazwać, tak łagodnie. Są lekko niedobrane, no ale dobra. Gdzie to położyć? Cholera jasna. A niech się P S P z D S-em kłóci. A co to dla mnie, nie? Ja i tak nie mam miejsca, muszę to i tak <laughs> porozmieszczać. Dobra. Tak wygląda magazyn. Ciekawie. No i tam jest dużo tego. Naprawdę zaskoczyło, zaskoczyła mnie ta gazeta. <laughs> No i tak wyglądają te dwie gry. Hm. Nie wiem, słuchajcie, jeżeli ktoś by chciał tego Mortal Kombata, ja mogę wysłać, bo ja nie wiem, czy zagram w to ogólnie. Tak po prostu. Sorry Tomek, ale naprawdę tak jakoś mi się Mortal Kombat nie widzi, tym bardziej właśnie House of the Dead i to właśnie tak też, też to wygląda nieciekawie. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle, więc trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie i do zobaczenia. Cholera, nie mam miejsca już. Ech.
Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że będzie fajny kolejny yy, unboxing. Wygrałem Jet Set Radio na Dreamcasta z dwutysięcznego roku w stanie zajebistym. Gra mnie kosztowała bardzo malutko, więc, więc nieźle. A takie, wiecie, dobre gry to nie trafiają się za często. No, znaczy na Dreamcasta trafiają się, nie, ale to... No. Trzeba mieć fuksa. Zobaczmy na pogodę dzisiaj. No już trochę liści upadło tutaj, szczególnie w tym rejonie. Taki to jest dwudziestego ósmego października dwa tysiące czternastego. No słuchajcie, naprawdę duży ząg dla mnie, szczególnie z tym Homefrontem i D, y, grą na D S a. Yy, no, taka zwała, więc trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.